Wielkimi krokami zbliża się tydzień otwartych drzwi w szkołach ponadpodstawowych powiatu raciborskiego. Formuła prezentacji szkół znacznie różni się od tych proponowanych w latach ubiegłych. Jak w tym roku będą przebiegały drzwi otwarte, opowiemy w materiale. Organizowane co roku przez każdą ze szkół ponadpodstawową powiatu raciborskiego dni otwarte w tym roku zostają przeniesione do internetu. Każda z placówek zaprezentuje się kolejno od dwudziestego drugiego marca.
Nowa formuła nam się urodziła po Inspiratonie, czyli tym naszym czasie na zawodowców Festiwalu Perspektyw, który był realizowany w zeszłym roku w formie online. Sprawdził się bardzo tutaj we współpracy z Nowinami Raciborskimi i wtedy pomimo takich doświadczeń właśnie przygotowywania Festiwalu Perspektyw zastanawialiśmy się już, czy zrobić formułę online, jeżeli chodzi o dni otwarte.
Podczas tygodnia drzwi otwartych zaprezentują się kolejno dwudziestego drugiego marca pierwsze liceum, dzień później drugie liceum, dwudziestego czwartego marca zaprezentuje się Zespół Szkół Ekonomicznych, w czwartek Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego numer jeden, a w piątek dwudziestego szóstego marca Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego numer dwa Mechanik.
Formuła będzie podobna do tej wypracowanej przy Inspiratonie, to znaczy na pewno początek to będzie informacja o szkole, o jej charakterystyce, w zależności od tego, jak placówka się przygotowała, będą, będzie forma filmików, będzie też forma takiego przekazu bezpośredniego, który będzie realizowany po tych doświadczeniach naszych właśnie z jesieni, jeżeli chodzi o młodych dziennikarzy, czyli uczniów po prostu danej szkoły. Do tego będzie również quiz. To jest coś, co nam niezwykle się udało, po młodzieżowemu wypaliło, jeżeli chodzi o udział i takie sprawdzenie, sprawdzanie informacji za pośrednictwem specjalnej aplikacji dotyczącej wiedzy na temat danej placówki.
Preferencje uczniów co do wyboru dalszej ścieżki edukacji są raczej na stałym poziomie, a powiat raciborski swoją ofertą wciąż przyciąga uczniów powiatów ościennych.
Zdajemy sobie sprawę, że część młodzieży po prostu, czy zdecydowana większość, ma sprecyzowane oczekiwania. No, pewnie część, myślę, że to jest około trzydzieści procent, myśli o liceach, kolejne czterdzieści procent myśli o technikach, a trzydzieści do dwudziestu procent myśli o branżówkach. To jakby z tych doświadczeń naszych wiemy, że to są raczej preferencje, które oczekują właśnie nasi, albo prezentują nasi potencjalni uczniowie. Bardzo mocno nacisk tradycyjnie robimy na tą promocję poza granice powiatu raciborskiego. Ja przypomnę, że Mamy około dwadzieścia procent osób spoza powiatu w naszych szkołach średnich. Powiat głubczycki to głównie Kietrz i Baborów. Powiat kędzierzyńsko-kozielski sięgamy do Polskiej Cerekwi Ciska. Jeżeli chodzi o powiat rybnicki, to do Lysek, czyli Żytna, Raszczyce. No i powiat wodzisławski to przede wszystkim Lubomia i Syrynia. Liczymy też, że poprzez taką innowacyjną formułę dotrzemy po prostu do naszej młodzieży, nawet, tak myślimy, do może większego grona niż standardowo.
Ponadto do szesnastego kwietnia każdy uczeń ósmej klasy szkoły podstawowej z terenu powiatu raciborskiego otrzyma informator naborowy. Co ważne, w tym roku będzie on dostępny zarówno w formie papierowej, jak i e-booka.